Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, tu Marta Trzcińska. E, dziś chcę Wam opowiedzieć o tym, kto Was osądzi po drugiej stronie, czyli po Waszej śmierci. Szanowni Państwo, ja miałam się w ogóle absolutnie nie rozwijać na ten temat, na temat tego, co dzieje się po drugiej stronie. Ale z jakiegoś powodu e, chcę nagrać to wideo, ponieważ mam dość już wysłuchiwania tych wszystkich pierdół na temat karmy, rozwoju duchowego i jakichś innych e, nic nieznaczących dla nas, dla naszej duszy pierdół. Dlatego w dzisiejszym filmie powiem Wam, co tam się dzieje po tej drugiej stronie i kto Was osądzi i czy w ogóle ktoś Was osądzi po drugiej stronie. E, moi drodzy, prawda jest taka, <laughs> że nie istnieje absolutnie nic takiego jak grzech, ani jak karma, ani jak osąd po drugiej stronie, ani jak brama świętego Piotra, który was tam albo wpuści, albo nie wpuści, albo nie istnieje też nic takiego jak niebo i piekło. Nie ma dualizmu. Jest tylko życie u Boga albo życie w innych wszechświatach, które są piekłem. I teraz wiem, że w wielu osobach wywoła to, co powiedziałam, bardzo duże oburzenie, ale w sumie w ogóle mnie to nie obchodzi, no bo przecież ja, ja taka arogancka w ogóle podła małpa, co by mnie tam miało to w ogóle interesować. Ehm, wygląda to dokładnie tak, jak powiedziałam. Kiedy umrzecie, nikt was nie będzie rozliczał z waszego życia. Nikt was nie będzie sądził e, i nikt nie będzie was oceniał. Moi drodzy, e, to, co musicie zrozumieć, to to, że wy tu jesteście dla siebie, dla swojej duszy, dlatego, aby ta dusza musiała, znaczy nie musiała, tylko żeby mogła doświadczyć czegoś, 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 co ona chciała doświadczyć, czegoś, co wy Trzymacie gdzieś głęboko w swoich sercach, przez co macie ogromne problemy zdrowotne. E, najczęściej odbija się to na waszej wątrobie i woreczku żółciowym, a przez to na stawach i kościach, dlatego że wasza dusza chce dać upust swojej ekspresji twórczej. Wasza dusza chce tworzyć życie. Wasza dusza chce żyć tak, jak chce żyć. Wasza dusza chce robić coś, na co wasz umysł, czyli to, co ty myślisz, że jest tobą, jej nie pozwala. I teraz, aby zrozumieć to, o czym mówię, przede wszystkim musicie zrozumieć, że to, co wy postrzegacie przez pryzmat swojego ego, czyli przez pryzmat świata dualizmu, jest całkowicie oderwane od prawdziwej rzeczywistości i nie jest to w ogóle prawdą. Aby dostrzec problemy, e, przepraszam, aby dostrzec pro, po, potrzeby swojej duszy, musicie wyłączyć tego krytyka gderającego wam w głowie. Musicie wyłączyć e, możliwość udzielania się e, waszemu ego i musicie zacząć, e, znaczy od tego trzeba w ogóle zacząć, aby wasza dusza mogła dojść do głosu i najlepiej jest to robić w postaci medytacji, dać sobie te pół godziny chociaż dziennie, poświęcić dla siebie na medytację, że znaczy medytacja też się kojarzy gdzieś tam z tym, co robią buddyści, natomiast wystarczy ten czas dla samej siebie w wannie, bez telefonu, bez kontaktu z nikim, po prostu wskoczyć do wanny, nalać sobie e, dużo wody, piana, jakieś ulubione e, olejki, żeby nam było dobrze, o niczym nie myśleć, zrelaksować się i to już jest forma doskonałej medytacji. I wtedy dopiero wasza dusza zacznie dochodzić do głosu i wtedy dowiecie się, czego ona naprawdę potrzebuje. I z doświadczenia wiem, że potrzeby duszy mogą być naprawdę niesamowicie zaskakujące, ale prawdą jest również to, że jeśli nie będziecie ich realizować, to będziecie po prostu chorować.
I teraz, wracając do i będzie sądził żywych i umarłych, e, i jakie tam, jakich jeszcze tych pierdół w ogóle oni tam uczą? O tych grzechach i w ogóle, nie wiem, ja już nawet tego nie pamiętam. Nieważne. Mm. Moi drodzy, nikt was nie będzie sądził. E, jedyne, czego doświadczycie, kiedy umrzecie, to będzie niesamowita lekkość, e, niesamowite poczucie e, wibracji miłości, wibracji tego, że jesteście tak totalnie akceptowani, że ktoś was tak mocno kocha, że to jest tak ogromny poziom wibracji akceptacji, że nie będziecie mieli się czego bać. I pomimo tego, że dookoła na początku tej drogi będzie panował mrok i ciemność, a wy będziecie unosić się gdzieś w tej przestrzeni próżni, to ta wibracja akceptacji i tego, że nie ma dobra ani zła, że nikt was nie ocenia, że nikt was za to nie ukara, że jesteście w końcu wolni, to będzie tak cudowne i niesamowite uczucie, że w ziemskich słowach jest to po prostu w żaden sposób nie do opisania. E, trzeba tego po prostu e, na własnej skórze doświadczyć i ja miałam tego okazję. Tam po prostu wszystko jest, jakie jest. Nie ma dobra ani zła. Nie ma oczywiście żadnej kary, nie ma żadnego oceniania, nie ma grzechu, nie ma karmy. Tam jest jedynie analiza waszych doświadczeń życiowych. A analiza nie jest oceną ani osądem. To jest wszystko w energii totalnej, wszechogarniającej akceptacji i zrozumienia. Tej energii nie da się w żaden sposób doświadczyć tutaj na ziemi. I o tym właśnie, jak ogromnym ciężarem jest dla naszej duszy umysł, świat dualizmu i nasze ego i ciało, możemy się dowiedzieć tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się z tego ciała uwolnimy.
i kiedy przejdziemy na drugą stronę. E, ogólnie osoby, które tego doświadczyły, na pewno nie mogły chcieć wracać na ziemię, dlatego że nikt normalny nie chciałby tutaj wrócić po doświadczeniu czegoś, e, czegoś takiego. Ja również nie chciałam, no ale wróciłam, jak widać, bo jestem tutaj i gadam do Was. E, w związku z czym, moi drodzy, nie chcę, żebyście dawali się e, ogłupiać i omamiać tym wszystkim pseudo religiom, New Age, e, czy księż, księżom, czy komukolwiek innemu, bo nikt was nie będzie za nic rozliczał. Wy jesteście tutaj tylko i wyłącznie dla samych siebie. Owszem, macie rodziny, e, którymi z fizycznego punktu widzenia trzeba się zająć i o nie zatroszczyć, skoro już powiedziało się A, to trzeba powiedzieć również B. Ale musicie przestać dawać się wykorzystywać i zacząć doceniać siebie, swoją wartość i dążyć do poznania pragnień własnej duszy, bo to poziom realizacji tych pragnień będzie poddawany analizie. To wasz poziom e, doświadczeń i tego, co zrobiliście, ale a co mogliście zrobić lepiej, to będzie poddawane analizie na podstawie doświadczeń. Jeśli nigdy nie dopuścicie swojej duszy do głosu, to tam nie będzie po prostu co oceniać. Eee, I tyle. Więc to, co chciałabym, abyście zapamiętali z tego filmu, to przede wszystkim to, że jesteście tutaj, bo jesteście. Jesteście tutaj dla samych siebie. I nie istnieje żadna karma, nie istnieje żaden grzech. Tam, po drugiej stronie, nikt was sądzić nie będzie. Nie musicie nikomu płacić za to, aby doznać e, wybawienia za grzechy, czy za co tam się jeszcze tym księżom płaci. W każdym razie nie musicie za nic płacić, nie musicie niczego wykupywać, a tym bardziej swoich grzechów, bo tam po drugiej stronie nie ma żadnego świata dualizmu. Tam nie ma dualizmu, tam nie ma ani dobra, ani zła. Tam jest tylko i wyłącznie wszechogarniająca akceptacja. E, więc naprawdę nie macie się czego bać. Popatrzcie trochę z punktu widzenia e, takiego dziecka, które z uporem maniaka dąży do tego, aby dostać od mamy to, czego ono właśnie potrzebuje. I wy tu na ziemi, wasze dusze są właśnie takimi dziećmi, które przyszły tutaj doświadczyć czegoś nowego, czegoś, co jest indywidualne tylko i wyłącznie dla Was. Każda dusza ma inne potrzeby. Odkryj te potrzeby i przestań przejmować się tymi głupotami, które wciskają Ci do głowy inni. Powiedzmy sobie inni, bo tutaj nie ma co jakby rozkrajać tego na e, jednostki, bo jest e, no, bardzo wiele tych e, wszystkich kierunków New Age, e, religii, takich, siakich, pseudorozwoju duchowego i w ogóle. Zresztą paradoksem jest dla mnie to, że wszyscy ludzie, którzy odchodzą od katolicyzmu i interesują się właśnie rozwojem duchowym, to w ogóle co oni wtedy robią? Albo idą w ezoterykę, która jest również kierunkiem New Age, albo e, idą w rozwój duchowy i wtedy pracują nad swoimi czakrami i nad innymi pierdołami. To, że jakby człowiek ma swój system energetyczny, to, to, to jakby jest, to jest, to jest wiadome, tak? Natomiast nie o to w tym wszystkim chodzi. Zacznijcie dopuszczać do głosu głos swojej duszy i odkryjcie swój własny cel w życiu, swoje własne powołanie i możecie przestać się martwić tego, że ktokolwiek, kiedykolwiek Was oceni za Wasze czyny. Przestańcie słuchać się dookoła ludzi, którzy Was oceniają i którzy Was mm, zniechęcają do tego, aby iść po prostu własną drogą. Kim są ci ludzie dla Was?
Kim oni są? Zastanówcie się nad tym, czy ważniejsi są dla Was ci ludzie, którzy odbierają Wam możliwość podążania własną drogą w życiu, czy jednak Ty sam, Ty sama jesteś dla siebie najważniejszą osobą na całym świecie. Pozostawiam Was z tymi przemyśleniami, życząc Wam wszystkiego dobrego. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych filmach.